Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Sobota, 21 stycznia. W dniu dzisiejszym przeprowadzimy sobie analizę Bitcoina, poruszymy temat perspektywy krótkoterminowej, poruszymy również temat perspektywy średnio-długoterminowej. Także jak zawsze, jeżeli jest to coś, co Was interesuje, zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, jak zawsze, pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmiku, nie jest poradą inwestycyjną, są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia, a samo wideo ma charakter informacyjny. Co ciekawe, jest to druga sobota z rzędu, druga zielona sobota, co ciekawe, w której tutaj się spotykamy, by przeanalizować Bitcoina. Zanim zaczniemy samą analizę, myślę, że fajnym wstępem będzie dosłownie dwuminutowy wycinek z ostatniego odcinka. Jak widzicie, jest to wycinek z 19 stycznia. Pamiętacie, wtedy rozmawialiśmy o tym, ile to negatywnych rzeczy mamy na tym krótkoterminowym interwale, tak? Wylądowaliśmy tutaj pod tą średnią kroczącą dwudziestką, która była naszym wcześniejszym wsparciem, teraz wtedy, w tym momencie nagrywania, 2 dni temu była naszym oporem. Mieliśmy bardzo szybko opadające volume, tak? No i sam fakt, że tutaj znaleźliśmy się w tej formacji kontynuacyjnej, tak? W moim zdaniem była to formacja kontynuacyjna. Tutaj oczywiście pojawiło się kilka komentarzy, że był to clean, czyli tak zwany rising wedge. Myślę, że jak ktoś bardzo chciał, to mógł z tego zrobić rising wedge, jednak ja nie bazuję na knotach, tak? To też Wam mówiłem, że staram się nie bazować na knotach, bo tyle ile giełd, tyle knotów. Każda giełda ma różne volatility, czyli różną zmienność cenową, która zależy od wysokości wolumenu, jaki mają. I bazowanie na knotach moim zdaniem nie ma sensu. Możecie sobie zrobić trzy formacje na TradingView Binance, Coinbase i Bitstamp albo co tamkolwiek chcecie i może się okazać, że wszystkie te formacje będą miały różną wielkość. Także dla mnie tutaj osobiście była to formacja kontynuacyjna i widzimy, że tutaj do tej kontynuacji nie doszło, tak? Więc to był też jakby negatywny tutaj statement. Warto podkreślić, że mieliśmy tutaj tą dużą zmienność cenową, te dwa knoty. Pierwszy był pozytywny, PPI, o czym rozmawialiśmy, zaś ta druga świeca była negatywna. Pokłosie niejako newsów, które też omawiałem 19 stycznia właśnie w tym odcinku, czyli tutaj Departament Stanu miał jakiś duży statement, że coś wielkiego odkryli. Dużo ludzi już myślało, że chodzi o Binance'a, tak, albo że CZ zamkną i tak dalej, i tak dalej. A tutaj wyszła giełda Bizaldo, Bizaldo, cokolwiek. Tak jak powiedziałem, 7 lat, nigdy o tym nie słyszałem. Może gdzieś kiedyś coś tam mi szmyrkło przed oczami.
Ale to było to wielkie ogłoszenie, które niejako zaburzyło tą strukturę. No i oczywiście na poprawkę przyszedł jeszcze Genesis, tak? Także wydaje mi się, że tutaj tą całą strukturę troszkę zaburzyły te dwa newsy. Dlatego, że z perspektywy technicznej ten dołek fali C powinien być wyższy, utrzymać wsparcie tej dwudziestki i wtedy powinno dojść do kontynuacji, tak? Ale zaraz będziemy do tego przechodzić. Proszę 2 minutki uwagi.
Jedyną pozytywną rzeczą, tak na dobrą sprawę, jest tutaj nasz oscylator momentum. Okay? 4-godzinny oscylator momentum, który już bardzo długo leży na ziemi. Nie jest to też coś, co widzicie na co dzień. Jak zobaczycie sobie na ilość czasu, jaki ten oscylator z reguły spędza w tych poziomach niedowartościowanych, czyli w poziomach poniżej 20, nie jest to tak długi okres czasu. Więc spodziewałbym się, że w pewnym momencie dojdzie tutaj do odreagowania, tak? Jednak patrząc na ten wykres, macie więcej negatywnych rzeczy niż pozytywnych rzeczy. Więc po raz kolejny ja raczej jestem w tym tutaj obozie, który by pozostał bez pozycji. Mimo to, iż uważam, że ten ruch, który określałem w dniu wczorajszym, czyli tutaj ta kontynuacja, by wybić ten liquidity pool, wciąż jest realny, bo trzeba sobie odpowiedzieć tutaj na zasadnicze pytanie. Jeżeli chcemy zdobyć nowe liquidity na rynku, tak, czyli jeżeli chcemy, żeby nowe pieniądze tutaj wpadły na rynek, nowe liquidity, gdzie jest nam bliżej, tak? Czy jest nam bliżej o tutaj, czy jest nam bliżej o tutaj? Widzicie, że tutaj jest główne zbiorowisko liquidity. Patrząc na to, że mamy 20 800 bitcoina, wydaje mi się, że bliżej jest nam podbić 2000 niż zjechać 4,5 tysiąca, tak? Trochę mniej. Także no, to też jest taka kolejna, kolejna kwestia, nie tyle z punktu analizy technicznej, a z punktu logiki. Dlatego ten interwał krótkoterminowy jest bardzo taki szarpany i wydaje mi się, że struktura jego została właśnie zaburzona poprzez te dwie świece i wczorajsze wydarzenia, tak? Tak jak powiedziałem.
No tak, jak słyszeliście, <clears throat> myślę, że było to piękne określenie tego krótkoterminowego interwału. Był on bardzo szarpany, tak? No i tutaj jak przeniesiemy się już na sam wykres, no widzicie, co się stało, tak? Widzicie, co się stało. Po pierwsze widzimy, że ta jedyna pozytywna rzecz z ostatniego odcinka, czyli tutaj ten nasz oscylator momentum na 4-godzinnym interwale, który tak długo leżał na podłodze, co tak jak powiedziałem, z perspektywy krótkiego interwału jest bardzo, ale to bardzo rzadko spotykane. Doszło do odreagowania, które pokazywałem, tak, w ostatnim odcinku. Także jest to jeden teraz z pozytywów, że nasz tutaj oscylator momentum był w stanie się podnieść i odreagować, tak? Jak widzicie, sama cena też poszła do góry.
Myślę, że dosłownie chyba minutę czy 2 minuty temu wybiliśmy ten liquidity pool, bo widać jeszcze po nim taki szary ślad. Jak zaczynałem nagrywać ten odcinek, a nagrywam 6 minut, to ten liquidity pool jeszcze tutaj był. Także widzicie, że również doszliśmy do tego liquidity poola, o którym była mowa w filmiku, tak, gdzie jest bliżej. Warto podkreślić, że jeżeli brakuje płynności na rynku, no to wtedy akcja cenowa jakby stara się dojść do punktu, w którym wejdzie nowa płynność na rynek, tak? Także ten poziom 22 800 został tutaj osiągnięty i wybity. Warto też podkreślić, że sam ten odcinek jest niejako uzupełnieniem ostatnich trzech odcinków. Wprawdzie w tytule, który widzieliście pewnie, jest to uzupełnienie odcinka z 19 i 18 stycznia, ale tak naprawdę już 16 stycznia, o ile się nie mylę, tytuł wideo był Micro Up, Macro Down. I niejako chodziło tutaj oczywiście o ten ruch krótkoterminowy, tak? I teraz tak. Do tej pory ruch, na który patrzyliśmy, czyli ruch od tego miejsca, od 16 300 aż tutaj do 21 300, był to ruch korektywny. Przerośnięty ruch korektywny, o czym również mówiłem, dlatego że i ten ruch pięciofalowy, i ten ruch pięciofalowy z tą wydłużoną piątą falą, one były tutaj dość przerośnięte. I ci, co oglądali odcinek bodajże z 16, wiedzą, że ja się spodziewałem takiego ruchu, jednak ten ruch, o ten, to miał już być impuls, a nie korekta. Jaka jest różnica? To jest korektywny ruch, czyli korekta zygzak, a jeżeli jeszcze macie dodatkowo ruch 3-5, jest to impuls. I tutaj ten knot, ok, który tak jak w ostatnim odcinku rozmawialiśmy, prawdopodobnie miał mieć tutaj twardy dołek, no i okazało się, że to był twardy dołek dla tego ruchu C, który był spowodowany oczywiście tą zmiennością cenową, tym FUD-em związanym z tymi wiadomościami. To jest nasz ruch trzeci, tak? Czyli mamy 5, 3, 5. <clears throat> Mamy ruch ABC z twardym dołkiem i teraz patrzymy na ruch impulsywny pięciofalowy ku górze. Struktura nam się rozciągnęła, dlatego że tak jak powiedziałem, i ten ruch, i ten ruch jest przerośnięty. Mój pierwotny ruch impulsywny, ok, czyli 5, 3, 5, 3, 5, miał nas zanieść optymistycznie do poziomów 22 800. I tak jak widzieliście w tytule dzisiejszego wideo, będziemy starali się odpowiedzieć na pytanie, czy jest tutaj struktura, by wybić poziom 25 tysięcy. Warto podkreślić, że każdy z tych poziomów i 22 800, ale w szczególności 25 tysięcy, jest to bardzo, ale to bardzo silny poziom, tak? Na chwilę zejdziemy na interwał jednogodzinny.
I tutaj trzeba zastanowić się, w jaki sposób ten impuls będzie nam się rozgrywał. Tak? Strukturalnie wiemy, że mamy korektę zygzak, czyli 5, 3, 5. Mamy tutaj troszkę większy niż oczekiwany ruch korektywny ABC. Tutaj w jednym z odcinków też pokazywałem te pomiary wewnątrz tutaj tego trójkąta. Było tutaj 3, 3, 3, 3, 3, 3, czyli ABC, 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 ABC. Tutaj też pojawiły się komentarze, że tutaj można było z tego zrobić klin wznoszący, czyli tą formację Rising Wedge, opierając się na knotach. Myślę, że można było. Nie mówię, że nie, tylko opieranie się na knotach jest troszkę mylne, tak? Dlatego, że jeżeli wejdziecie, odpalicie sobie trzy TradingView i wrzucicie sobie indeks, tak jak ja na przykład, Binance i dajmy na to Coinbase, zobaczycie, że wasze knoty są inne. I na każdym z tych wykresów ta formacja będzie inna, mniejsza, większa, przerośnięta i tak dalej, co rzuca jakby mylne światło na analizę, tak? Moim zdaniem był tu wyraźny horyzontalny poziom oporu, dlatego ja tutaj trzymałem się tego, że jest to formacja trójkąta. Gdyby ten szczyt fali piątej był gdzieś tutaj, wtedy oczywiście byłby to symetryczny trójkąt, tak? Także moim zdaniem opieranie się na knotach daje troszkę mylne światło, dlatego że każda giełda ma inną zmienność cenową, ma inny wolumen, który oddziałuje na knoty. Knoty reprezentują zmienność cenową, zaś wasze ciała, czy jak wolicie korpusy, reprezentują waszą wartość cenową, tak? Także w tym momencie widziałbym to w taki sposób. Ok, prawdopodobnie tutaj ten ruch fali trzeciej trwa, albo on się zakończył tutaj. Ok, tu będzie nasz ruch fali czwartej i to będzie nasz ruch fali piątej. Bardzo ciężko to w tym momencie określić, dlatego że my dopiero jesteśmy w tym ruchu, tak? Jednak strukturalnie wygląda to idealnie. Po pierwsze, mamy dłuższą falę drugą, mamy krótszą, agresywną falę czwartą, która może napędzić długość fali piątej. Nasza fala trzecia jest najdłuższą falą, a co najważniejsze, nie najkrótszą. Więc tutaj strukturalnie wygląda to dobrze, by dopełnić ten cały impuls, tak? Po raz kolejny, ten impuls zaczął się tutaj. Ok? Teraz jest on impulsem. Do tego momentu, do szczytu fali piątej, był on tylko korektywnym ruchem. Wiem, że może być to mylące, dlatego że dla kogoś korektywny ruch kojarzy się z czymś, z korektą, tak? Z korektą w dół. Tutaj musimy zrobić adjustment naszej średnio długoterminowej fali C i naszej długoterminowej fali B. Także na obecną chwilę Niejako to, o czym rozmawialiśmy w ostatnim odcinkach i to, co widzieliście w ostatnim odcinku, się sprawdza, tak? Ja, tak jak powiedziałem wcześniej, nie byłem tu w żadnej pozycji, nie będę wam mydlił oczu, że tutaj jestem w longu i już wiecie, do nieba, bo nie jestem. Mówiłem to w dwóch ostatnich odcinkach, że dla mnie było tutaj zbyt duże ryzyko wchodzenie w longa. Mimo tego, że twardo trzymałem się tego, można powiedzieć, strukturalnego przeczucia, że będziemy tutaj wybijać ten liquidity pool, tak? Ale odpowiadając na to pytanie, czy pchnięcie do 25 tysięcy jest tutaj możliwe? No moim zdaniem jest możliwe, tak? Dlatego, że rynek, sentyment na rynku się zmienił, dlatego, że ludzie już powoli tutaj myślą o, wiecie, o jakimś odreagowaniu. Też kwestia tego, czy to będzie rajd głupców, czy nie. Mówiłem Wam ostatnio, kiedy byliśmy tutaj wokół tej dziennej, bo jesteśmy już na dziennym interwale, dziennej dwusetki, że to nie jest jeszcze rajd głupców, tak? Rajdy głupców i takie odreagowania, one charakteryzują się troszkę większym przyrostem niż ten przyrost, który zobaczyliśmy tutaj. Oczywiście widzicie, że w tym momencie Bitcoin przebija drugi bardzo ważny poziom, jakim właśnie był ten szczyt na poziomie 22 800, tak? Także tak jak mówiliśmy o tym interwale, no że jednak negatywnym statementem było to, że udało nam się przebić powyżej tej dwusetki, utracić tą dwusetkę było negatywne, no i teraz widzicie, że znowu jest super pozytywne, tak? Także tutaj te dwa newsy, moim zdaniem dwa newsy, może być tych newsów więcej, bo przecież no, nie muszę znać wszystkich newsów, jakie są, ale to po prostu zaburzyło krótkoterminowo strukturę, tak? I tak jak rozmawiałem z jednym z moich kolegów, kiedy widzieliśmy ten dump w dół, ja akurat sobie tam jednego altcoina, Algo sobie doładowałem i mówi, to jest chyba pułapka i będzie wybicie do góry. Także tutaj pozdrowienia dla Zygi, który tutaj miał no też przeczucie, że to jest jakby takie krótkoterminowe załadowanie, by później pójść do góry, tak? Z perspektywy tego interwału dziennego, ja już go omawiałem wielokrotnie i wy wiecie, że po tak długiej konsolidacji w tej formacji falling wedge, ok, w tej akumulacyjnej formacji, w momencie, kiedy się z niej wybijamy, <clears throat> mamy na dobrą sprawę cztery cele, które chcemy osiągnąć, tak? Pierwszy był tutaj na dole, drugi jest oczywiście tutaj, omawialiśmy to w kategoriach pit stopów, tak? Trzeci jest tutaj, zaś czwarty główny cel techniczny jest tutaj, ok? I teraz tak, Cel techniczny jest zawsze w miejscu, gdzie zaczęliście formować formację klina, tak? Czy to jest klin wznoszący, czy klin opadający. W ostatnim odcinku mówiłem o tym, że negatywne było to, że przetestowaliśmy ten szczyt, ok, ale nie byliśmy w stanie go przebić. I jeżeli doszłoby tutaj do masywnego odrzucenia, oczywiście kierunek lotu jest w dół, dlatego że macie podwójny szczyt, który z definicji technicznej jest negatywnym statementem, no i oczywiście lecicie w dół. Widzicie, że po zejściu w dół, ale utrzymaniu kluczowego wsparcia udało nam się zbudować odpowiednie momentum i volume, by pchnąć do góry. Z tej perspektywy oceniając, uważam, że wykres średnio-długoterminowy jest byczo nastawiony. Pytanie tylko, jak stabilny jest ten wzrost, tak? Bo ci, co oglądają mnie już dłużej, no wiecie, że tutaj te weekendowe pompy, one z reguły no nie są jakieś super wiarygodne, tak? Tutaj i kombinatorzy, i market makerzy to są osoby, które wykorzystują tutaj weekend do tego, by przykombinować, tak? Wiemy, że większość traderów w weekend nie traduje, dlatego też ja tutaj raczej sceptycznie podchodzę do tych zielonych pomp. I ostatnio jak nagrywałem w sobotę, mówiłem to samo, no witam w zielony sobotni poranek, tak? No właśnie, zielony sobotni poranek, więc no ja jestem akurat troszkę sceptykiem odnośnie tutaj tych weekendowych pomp, ale nie można wykluczyć, że jest to po prostu prawdziwa pompa, tak? Nie jest to kombinacja, nie jest to próba wciągnięcia ulicy, tylko jest to wartościowa pompa, która jest podparta prawdziwym, prawdziwym volume, tak? Co ciekawe, no widzicie, że to volume wprawdzie jest wysokie, jednak również jest to opadające volume, tak? Widzicie bardzo ciekawą rzecz, że mamy tutaj jakby opadające volume o w taki sposób, a nasza akcja cenowa idzie do góry, tak? Czyli też taka swoista dywergencja, tak? Czyli rozbieżność. Także tutaj w tej kwestii ja bym był też negatywnie nastawiony, tak? Oczywiście tutaj, jak zobaczycie na RSI, również macie niższy szczyt, a tutaj macie wyższy szczyt, tak? Czyli po raz kolejny dywergencja, czyli negatywny sygnał. Tutaj swoją drogą, nie wiem, czy ktoś oglądał, jak nie, to zapraszam do Łysego na kryptoblogera. Łysy akurat wczoraj w swoich wiadomościach mówił o stoku RSI. Tam sugerował się, nie wiem, czy jakimś wycinkiem materiału, który pokazywał RSI i oczywiście podkreślił to, że RSI może zostawać na wysokich poziomach przez długi okres czasu, tak? Czyli że to RSI może zostać tutaj na wysokich poziomach przez jakiś czas, a wcale nie musi od razu korygować w dół. I tutaj tak, zgodziłbym się z tym, że RSI może zostać na wysokich poziomach i sam Bitcoin może pompować do góry, ok?
Z tym się zgodzę. Jednak bardzo, bardzo często taka sytuacja wymaga dużego volume, a my już widzimy w tym momencie, że mimo to, że nałożyliśmy wyższy szczyt, mamy niższy też szczyt na RSI, tak? Oczywiście ktoś powie, dobra, no tu była taka pompa, a tu jest tylko taka mniejsza pompa. Tak, to też jest prawda, ok? Jednak statystycznie patrząc z punktu analizy technicznej, moment, w którym wasze RSI, szczególnie na interwałach długoterminowych bądź też średnio długoterminowych, a takim jest interwał dzienny, utrzymuje się na wysokich poziomach, jest to z reguły hossa. Ok? Kiedy macie bardzo duże volume, macie bardzo duże wolumeny, duży money flow, który powoduje, że te oscylatory, chociażby czy Stoch RSI, czy RSI, mogą pozostawać przegrzane przez bardzo długi okres. Tak? Moim zdaniem to nie jest hossa. Myślę, że jeżeli Bitcoin przebije 32 tysiące, będę tutaj bardziej skłonny do tego, by powiedzieć, że dobra, to już jest to ostateczne wyjście, tak? Oczywiście tutaj nie będę się spierał, bo dla niektórych uklepanie dołka, tak, przy założeniu, że to jest nasz dołek, to już jest hossa, tak? Czyli osoby liczą bessę od szczytu do dołka, od dołka już zaczyna się hossa. Tutaj jest jakby kwestia interpretacji, tak? Także tak, w kwestii RSI one może pozostać długo na wysokim poziomie, jednak one musi prędzej czy później skorygować. Dlatego moje tytuły filmików, czy z 16, czy z 18, czy z 19 mówiły o tym, że makro woła o korektę, tak? I taka jest prawda, makro woła o korektę, ale jest to interwał średnio długoterminowy. I tak jak mówiłem, ta korekta może przyjść za 5 dni, za 15 dni, za 20 dni, ale bo jest to ruch długoterminowy. Ruchy krótkoterminowe, tak jak widzicie tutaj, są bardzo zmienne, ok? Dlatego, że tutaj każda świeca jest godziną, czy też czterogodzinową świecą. Zaś na tym interwale każda świeca jest dniówką, tak? Więc tutaj rozmawiamy o dniach. Wracając jeszcze do tego stwierdzenia, o może tak, także prędzej czy później spodziewam się tej korekty makro, tak? Tutaj w tej kwestii się nic nie zmieniło i nic się nie zmieni. Była już taka sytuacja na kanale, że ta nasza tygodniówka była przegrzana i czekaliśmy bodajże 5 tygodni na korektę i nasza dniówka też była przegrzana, ostrzegałem Was i mówiłem Wam o tym, że korekta przyjdzie. Także moim zdaniem ta korekta przyjdzie. Pytanie tylko w którym momencie i czy my będziemy korygować z 23 tysięcy, z 25 tysięcy czy z 27 tysięcy, tak? Także tutaj jakiejś korekty Na interwałach długoterminowych bym jak najbardziej się spodziewał. Wracając jeszcze do tej kwestii, czy wybicie poziomu, czy jest tutaj struktura na 25 tysięcy i czy wybicie 25 tysięcy jest na kartach? Tak jak powiedziałem, z perspektywy krótkoterminowej jak najbardziej jest. Z perspektywy długoterminowej myślę, że również. Przede wszystkim w tym momencie byczy statement jest taki, że byliśmy w stanie wrócić z powrotem powyżej tej średnio kroczącej dwusetki. Byliśmy w stanie w końcu przebić ten poziom 21,5 tysiąca oraz byliśmy w stanie w tym ruchu, przepraszam, przebić ten poziom na poziomie 22 800. Także z perspektywy średnio długoterminowej, tak jak i z perspektywy krótkoterminowej, na obecną chwilę, dlatego że wiecie, że ja przeprowadzam analizę dynamiczną tego, co się dzieje teraz, a nie wydarzyło kiedyś, wygląda na to, że wybicie tutaj tego liquidity poola na 25 tysięcy jest jak najbardziej realne. Szczególnie, że naszym ostatecznym celem technicznym z tej dużej formacji akumulacyjnej jest właśnie poziom 25 200, tak? Tutaj ten liquidity pool zaczyna się na 25 tysiącach. Powiem więcej, jak miałbym być troszkę bardziej byczo nastawiony na to wszystko, uważam, że przetestowanie tego dołka jest nawet realne, tak? Bitcoin ma to do siebie, że lubi wracać i testować swoje wcześniejsze lokalne dołki i lokalne szczyty, dlatego też w momencie, kiedy jesteście na szczycie i cofacie się w dół, kiedy patrzycie na lokalny dołek, wiecie, gdzie chcecie się cofnąć, tak? Jeżeli jesteście na dołku i wiecie, gdzie był wasz wcześniejszy lokalny szczyt, wy wiecie, gdzie Bitcoin chce się cofnąć, tak? Jest to jakby zależność techniczna i to nie chodzi tylko o Bitcoina, ale jest to zależność techniczna, że te wszystkie ruchy, które widzimy, są to ruchy między tak zwanym swing low, czyli naszym lokalnym dołkiem, a naszym swing high, czyli naszym lokalnym szczytem. Także wcale bym nie wykluczył, że jeżeli wejdzie nam tutaj, wjedzie nam fajne FOMO, że użyję takiej terminologii, to myślę, że jak najbardziej jest możliwość testowania tego tutaj dołka, tak? No i oczywiście poziom później 28 800, kluczowy poziom, tutaj uklepywaliśmy sobie latem fundamenty, tak? Pod dalsze tutaj ruchy, więc myślę, że jest to kluczowy poziom. Troszkę mniej prawdopodobny poziom w mojej hierarchii, ale myślę, że tutaj jeżeli to volume jest prawdziwe, jeżeli to volume się utrzyma, myślę, że tutaj takie wybicie i taki rajd pod 25 tysięcy jest jak najbardziej realny. Jeszcze w kwestii sprostowania mówiłem ostatnio, że dla mnie to nie jest rajd głupców, kiedy byliśmy tutaj.
I to jest prawda, dla mnie to nie był rajd głupców. Jeżeli dotkniemy tutaj już 25 tysięcy, to będzie można spokojnie mówić o tym, że jest to rajd głupców, odreagowanie na rynku, gra pod pauzę, gra pod pivot, jakkolwiek chcecie to ubrać w słowa, tak? Dobra, ostatnia rzecz jeszcze, jaką chciałem Wam pokazać, bo myślę, że jest to ciekawe. Zobaczcie, co się dzieje z DXY, tak? I tutaj też warto zobaczyć, że jednak ten zjazd na DXY, który ma miejsce no, od pewnego czasu, on też ewidentnie napędza tutaj te wzrosty Bitcoina, tak? Widzimy, z ciekawości nawet nie patrzyłem na to, 2 stycznia. Zobaczmy, gdzie DXY było 2 stycznia. No tak, tutaj zaczął się zjazd 9 stycznia, tak? Także od 9 stycznia tutaj zjazd na DXY do lokalnego dołka 2-3%, tak? Widzimy, że w dniu wczorajszym było tutaj dość spore volatility, dość duża zmienność cenowa. Widzimy, że 19 była taka, no nie tyle laga w dół, ale czerwona świeca w dół, więc myślę, że też dużą, jakby to powiedzieć, częścią tej pompy jest korektywny ruch na DXY. No i oczywiście, jeżeli DXY nam odreaguje do góry, no to wiadomo, że to będzie negatywne dla Bitcoina, tak? Dlatego troszkę jeszcze jestem taki sceptyczny, że to pompowanie w weekendy, ci co są dłużej na rynku, ci co tradują, wiedzą, że w weekendy raczej się nie traduje, bo jest to po prostu pole do popisu dla kombinatorów, ale no sobotnie pompy, brak potwierdzenia, że jest to jakby wiarygodne volume. Zobaczymy sobie, jak to volume wygląda na jednodniówce. To żebyście, kurczę, jakby to zrobić, żebyście też widzieli. O, może wyłączę HTF-a. I widzicie, jak zobaczymy na to volume, to wcale to volume, ono nie jest aż, jak zobaczycie tutaj na to volume, które miało miejsce w tym miejscu, jak zobaczycie na to volume, oczywiście to było prospadkowe, to jest FTX-owa wyprzedaż, tak? No to widzicie, że to volume, o, tutaj jest fajne porównanie. Zobaczcie, tutaj macie taki ruch impulsywny, widzicie? I zobaczcie, jakie macie volume, o takie. Ten ruch, jaki jest, i jakie macie volume, widzicie? Praktycznie volume jest, no pi razy oko jest podobne, tak? Jak wezmę od szczytu do szczytu, jest takie samo. No i zobaczcie, jaki mały był ten ruch, a jaka laga jest tutaj do góry, widzicie? To są takie rzeczy, które we mnie wzbudzają trochę taki sceptycyzm? <laughs> To, że jestem sceptycznie nastawiony do tego wszystkiego, tak? Czyli weekendowe pompy, brak potwierdzenia na volume, no i niejako ten korektywny ruch DXY, tak? To troszkę też daje mi do zrozumienia, że jednak no tutaj to odreagowanie jest jednak wynikiem korektywnego ruchu na DXY, tak? Także nie chcę tutaj wołać o hossę, zawsze staram się Wam mówić to, co widzę.
Ja nie jestem tutaj, żeby nawoływać do hossy, nawoływać do 10 tysięcy. To zostawiam innym, żeby to robili. Tutaj raczej staram się mówić, nie raczej, zawsze staram się mówić to, co widzę, ale nie do końca możecie usłyszeć to, co chcecie usłyszeć, tak? Bo jak ktoś tutaj już widzi 30, 40, 50 tysięcy, a słyszy o makrokorekcie, no to raczej nie jest to, co chce usłyszeć, tak? Dobra, 28 minut gadania. Jak zawsze mam nadzieję, że było to wartościowe wideo. Jeżeli macie ochotę, podzielcie się komentarzem. Dziękuję wszystkim za oglądanie i miłego weekendu. Heja!